Witam serdecznie na moim kanale Raki. Dzisiaj dla Was czytanie na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci. Oczywiście przypominam, czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi. Nie dopasowujemy na siłę, traktujemy na luzie, nie jako wyrocznię, tylko podpowiedź. Tym bardziej, że czytanie długoterminowe. No, coś tu bryka mi. Z jaką, <clears throat> przepraszam, z jaką energią wchodzicie? No, bardzo jakoś rozrywkowo. Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie, w myślach, w planach? Też fajnie. Jaka energia jest przy Was? Jaka z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie? I wynik. Piątka buław. Jakiś konflikt, konkurencja, grupa osób, jakiś spór o coś, forsowanie czegoś. Także tak tu się pokazuje. I teraz, no tak jak tu sobie patrzyłam na te karty, po pierwszy tak rzut oka, to mówię, tak sobie myślę, no tutaj bardzo fajnie się pokazuje, że wy tutaj wychodzicie z jakiejś, jakiejś e, energii stagnacji, gdzie po prostu byliście gdzieś zablokowani. Dużo myśleliście, przerabialiście, był trud, jakiś strach, jakieś przygnębienie. Z powodu jakiejś osoby bardzo trudnej, narzucającej, dowiedzieliście się jakąś informację i macie zamiar tutaj wejść w energię niezależną, która po prostu da wam spokój. Jest tu pokazane, że ktoś tu ma zamiar podjąć stanowcze kroki i decyzje w, w sprawie zakończenia czegoś. Król mieczy na zimno, na chłodno decyduje, rozmawia, podejmuje różnego rodzaju działania, decyzje, odcina. Adwokat, osoba mundurowa, lekarz, bliźnięta waga, wodnik. Ale przede wszystkim tutaj jest pokazane tak. Może być też, że w pracy macie jakąś, jakąś fajną grupę osób. Też może być tak. W dniu codziennym zdarzają się osoby, które są blisko Was i to są osoby Wam przyjacielskie, które Może wam pomagają, może z wami współpracują gdzieś, z którymi nie ma problemów. Ale może być też tak, że w pracy poznajecie kogoś i jest tu jakiś romans również, jakaś trójkątna sytuacja lub ta ósemka będzie mówiła, że jest jakiś dzień codzienny, jest stały związek, nuda jakaś i nagle pojawia się szansa na to, żeby tutaj jakaś byłaś odskocznia od tej codzienności, od tej nudy, od tej rutyny. Coś pojawia się takiego świeżego, co dodaje wam wigoru i optymizmu i radości. Czyli wychodzicie z jakiegoś takiego trudnego tutaj y, związku, może, może tu czuliście się samotni. Tu jest panna byk i tu się pokazuje jakiś związek stały, który się kończy i wyjście z tego związku, w którym było się samotnym. No, czyli że ktoś się czuł, że jest samotny, że jest sam, że nic się nie dzieje, że jest jedno i to samo, nuda. To może być tak, że ta energia wyrwie was z tego. I co złego, co dobrego tutaj. No tu są dwaj królowie, król kielichów i król buław, skorpion, rak, ryby, baran, lew, strzelec. Może być tak, że co dobrego. Dobrego jest to na przykład, no, że tu, może raczej nie ma tu nic dobrego. Coś mi się wydaje, że tu dwie jakieś osoby, no bo mogłabym jeszcze powiedzieć, że wy tu nie jesteście otwarci na coś, ale jest tutaj energia braku podjęcia decyzji i osoby, które tutaj się pojawiają ewentualnie, albo osoba despotyczna, tyraniczna, pijąca, która jest rozchwiana emocjonalnie, egoistyczna, także tu może być taka bardzo trudna energia się pokazywać. Co tutaj dalej się pokazuje? Co złego również może być to, że wy tu nie potraficie podjąć jakiejś decyzji, ale w końcu tu jest pokazane, że coś się tu w końcu skończy. Co odchodzi? No skończy się właśnie. Skończą, skończą się jakieś trudy, jakieś odpowiedzialności, obciążenia, jakieś za duże obowiązki, za dużo pracy, za dużo trudów jakichś. Coś było bardzo ciężko, więc to się skończy, odejdzie po uzyskaniu jakichś informacji. Prawdopodobnie będziecie tutaj albo obserwowani, albo wy sami będziecie obserwować kogoś. <clears throat> Bliźnięta waga, wodnik. Też tu się pokazuje. Mogą być jakieś plotki, jakieś pomówienia, jakieś złośliwości też mogą być ze strony kogoś i wy z tym zakończycie. Tak bym to widziała.
Co przychodzi? No, zakończenie jakiejś relacji, w której nie ma miłości, nie ma przyciągania, jest zimno w tej relacji. Tu przychodzi też pokazane, że jest podjęta decyzja o odcięciu się też od jakiegoś romansu, nieszczęśliwego romansu. Odcięcie trzeciej osoby, bo jeżeli wy tutaj macie przy tym stałym związku jakiś romans, może być również tak, że osoba da wam jakiś ultimatum, bo tutaj będzie bardzo trudno się z tą osobą dogadać, z tą osobą, która jest przy was. I tu dlatego się pokazują te kłótnie. Ale przede wszystkim widzę tutaj, że wy w tym związku jakimś stałym nie macie już tu przyciągania do siebie. I tu mogą być jakieś bardzo trudne rozmowy, podejmowanie decyzji. W głowie dwie dziewiątki, czyli niezależność, stawianie na siebie, no praca jest tu pokazana, zabezpieczenia finansowe, dobry poziom tutaj, jakby poczucia własnej wartości, stawianie granic, czyli walka. Tu jest dziewiątka, czyli jest tu takie jakby ostatkiem sił trochę, bo ta dziesiątka tu się pokazuje w odwrocie, czyli że będziecie kończyć to. Jaka jest energia przy was? Energia odwróconej dziewiątki mieczy. <clears throat> I takie jest wahanie się. No, czyli ta dziewiątka w odwrocie będzie mówić, że to jest pozytywnie, bo wy tu chcecie wyjść z tej energii jakiejś depresyjnej. Tylko jeszcze wahacie się, bo nie wiecie dokładnie, co zrobić. Macie też dwie opcje niektórzy. Czyli dwa wyjścia z sytuacji. Może tą drugą osobę i też nie wiecie, co zrobić. Jest tu pokazane z zewnątrz, że z zewnątrz jest pokazane, że osoba was nie kocha. Czyli to, co jest tu pokazane. I wy chcecie tutaj, ta osoba się chce uwolnić też z tego związku. Czyli podobnie może być, że albo to wy chcecie zakończyć to, albo się pokazuje, że w tym życiu codziennym to wasza osoba, wy się dowiadujecie, że ona ma jakiś trójkąt.
Chce zakończyć sytuację. Nie ma tutaj, są rozmowy, dlatego że zdajecie sobie sprawę, rozmawiacie na temat tego związku, że nie ma już sensu być to, w tym związku tkwić, skoro nie ma tutaj żadnego przyciągania. Żadnej miłości tu nie ma. To po co w tym być? Czyli ktoś tu chce się uwolnić i być sam. Ktoś chce wyjść z tej energii tutaj, tego związku stałego. I dlatego tu jest pokazane, że ta osoba z zewnątrz, ona chce tutaj zakończyć jakąś blokadę, chce wyjść z jakiejś blokady. Chce tutaj zakończyć jakiś, jakąś relację, w której nie ma uczucia, nie ma, nie ma miłości. <clears throat> Coś tutaj wychodzi na jaw oczywiście, bo tutaj się pokazuje ten księżyc, wychodzi na jaw jakieś coś ukryte, jakieś iluzje też wychodzą na jaw po jakimś długim, długim okresie czasu, bo tutaj siódemka w odwrocie, czyli już nie czekacie na coś i pojawia się coś nowego, coś bardzo optymistycznego, co przynosi wam stabilizację, spokój, równowagę. Poznajecie może kogoś nowego właśnie. Strzelec tu się pokazuje. Tu jakaś młoda energia, skorpion, rak, ryby też się pokazuje. Bliźnięta się pokazują tu. No tu jest dużo, tu są w zasadzie wszystkie znaki pokazane. Skorpion, rak, ryby, baran, lew, strzelec, no byk, panna. Pokazują te karty ryby, skorpion, rak, ryby, no. Bliźnięta, waga, wodnik, no też poka- no pokazuje wszystkie, wszystkie w zasadzie znaki tu są pokazane, tak więc trudno będzie powiedzieć, kto to będzie dokładnie, jeżeli poznacie kogoś. Fakt faktem jest, że ktoś tutaj chce podjąć decyzję, żeby zostać samemu, żeby zakończyć jakiś związek, który po prostu nie ma sensu, bo nie ma tutaj miłości. Nie ma miłości. Ktoś się chce wydostać z tego. I to jest energia z zewnątrz, czyli ta osoba z zewnątrz chce się uwolnić. No chyba że wy się chcecie uwolnić od tej osoby z zewnątrz, to też bym mogła powiedzieć, że wy chcecie się uwolnić od tej osoby z zewnątrz, z którą was już nic nie łączy. Tym bardziej, że wychodzi tu coś na jaw ukrywane. Długo, długo ukrywane i wy tu wchodzicie w nową energię spokoju.
To, co mówiłam w pracy, że tu są jakieś osoby bardzo fajne przy Was. Może być tak, że powodem tego jest tutaj, jaki jest powód tego, że tu w pracy są takie energie. Chociaż bardziej tu mi się pokazuje związkowo, ale muszę tu jakoś na pracę przełożyć. Dlatego, że wy, no dla mnie pustelnik, jeżeli jest w pozycji prostej, oznacza, że nie ma pracy, a wy tutaj nagle będziecie mieć jakąś pracę. Wychodzicie z energii izolacji, czyli że ktoś był w jakimś długo okresie na jakimś, nie wiem, bezrobociu i nie miał pracy. Może być tak, że tu może gdzieś zakończył jakieś studia i teraz jest tutaj szansa na to, żeby się poprawiło w pracy, ale przeszkadza tutaj jakaś osoba. Przeszkadza też niezdecydowanie w czymś. Jakieś osoby, tu szef może być jakiś nie tak. Czyli grupa osób, z którymi współpracujemy, współpracujecie wy, to znaczy to jest ok, ale jeżeli jest tutaj jakiś szef przy tym, czyli to, co złego, dobrego zawsze mówię, to to, to, to coś, co jest złego w tej sytuacji, to jest jakaś osoba niezdecydowana albo wasz brak zdecydowania. Brak zdecydowania. I prze-, przekładając na pracę, jest tu pokazane, że kończy się jakiś okres próbny w waszej pracy i ciężkość. I przychodzi właśnie ta lepsza sytuacja, gdzie wy tu macie <clears throat> coś dobrego. Oczywiście jest tu też w tym królu podpisywanie jakichś dokumentów, czyli tu mogłabym powiedzieć, że kończycie jakąś jedną pracę, a podpisujecie <clears throat> dokumenty w jakiejś drugiej pracy, czyli w tej pracy nowej, w której się dobrze czujecie. No bo tu jest pokazane, że jakieś dwie opcje były. Czyli była ta praca, która była, odeszła i teraz jest nowa. Albo po prostu zakończyliście umowę na okres próbny i podpisaliście umowę na okres już na jakiś dłuższy okres czasu. Dużo było stresu, bo nie wiedzieliście, czy wam się to uda. Z zewnątrz jest pokazane, że jakby wychodzicie z tej energii, która po prostu was przygnębiała. Długo czekaliście, nie było wiadomo, jak to się rozwinie, czy będziecie mieć dalej tą pracę. Jest pokazane, że jest. Praca jest. Dobra praca, dobrze zarobkowa. Oczywiście jest tutaj, że są jakieś zasady postawione, jakieś warunki. Może warunkiem Jakieś warunki są postawione, żebyście byli dalej w tej pracy. Bo tu jest pokazane, że jest spokój, równowaga i no coś nowego jest. Że tutaj sobie dajecie radę, że tutaj jest kreatywność. <clears throat> Przepraszam. Że tutaj w tej pracy jest spokój i wszystko się powoli układa. No. Rak, wasza energia kapłanka. Uwaga na tajemnice, na ukrywane jakieś rzeczy, jakieś sprawy. W związkach uwaga na to, żebyście nie byli w jakiejś roli trzeciej osoby, jeżeli, po, jeżeli tu wchodzicie w coś nowego. Nie poświęcać się też niczemu. To jest kapłanka, e, która się poświęca w miłości, czyli no musi być ukryta, musi być tą trzecią osobą, nikt nie chce ją oficjalnie przedstawić, no to się pokazuje jako ta kapłanka, czyli tu uwaga. Nie poświęcać się w miłości, w ogóle się nie poświęcać w czymś, co nie czujecie, że to jest wasze, kierować się również intuicją. I Kenaz. Kenaz mi się odwróciła. I Kenaz mówi tak. Gdzie ona to jest ta Kenaz? To jest szóstka. Kenaz mówi tak. Afirmacja Kenaz mówi tak. To jest, to jest początek czegoś, czegoś, co po prostu jest przez oczyszczenie przez ogień. Że namiętności, jakieś miłości, tutaj jakieś romanse może tutaj się rzeczywiście jakieś pokazują, które niekoniecznie mogą się skończyć dobrze również. I jest pokazana afirmacja. Jestem otwarty na wszystko i wszystkich, ogrzewam ich swoim ciepłem. No, czyli otwarcie się na coś nowego tutaj. Tu też są propozycje jakiegoś spotkania, romansu. Też jakieś randki, też może być. Coś nowego, jeśli chodzi o związki. Czyli tak bym tu widziała dla Was. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze. I do następnego razu.